To nie.
Na odcinek to zrób.
Chciałbyś. Nie, nie jestem takim kretynem jak ty.
Ten mi kazał. Powiedział, że
Żartowałem, chłopie.
Ale on żartował, a ty wskoczyłeś na serio.
tu będzie droga. O, dobra. Ech, kto to jest?
Nie interesuj się.
<laughs> Kolega!
Dobra, idziemy na PP znowu.
On też jedzie.
On też chyba wpadł, tak jak ty.
No.
<laughs> Tutaj. To ci no. Wyskoczył.
Weźcie, dajcie mi, proszę was.
Nie mam.
Nie mam strach.
Przecież ja wam dałbym.
Ale nie mam tylu pieniędzy w kieszeni i w bankomacie.
Ale ogólnie
Ma, przecież, no to ty masz, ty, jakąś Diablo.
nie mam.
Da się tu mieć shadery chociaż?
Ej,
Shadery można.
ja ci naprawdę ten.
Gdzie?
Ja nie mam 96 koła.
F5 ustawienia.
Wiesz, ile ja mam kasy?
Ustawienia graficzne?
No.
Ej, wiecie, ile ja mam tak naprawdę kasy?
Mało.
No zgadnijcie ile.
86 tysięcy.
Nie, 6 koła tego.
Coś tu zrobił.
Ja sobie shadery odpalam.
Sprzedałem.
Nie wiem, czy mi się komputer...
Ukradli mnie. Nie no, żartuję. Nie no, mam 96, ale...
Sprzedałem kompa za 9
Ej, nie. Dobra, widziałeś to tego Alan.
Ale shadery są główne w tej grze. Albo? W sumie nie są.
Dobra, masz, no jesteśmy na PP.
Ej, właśnie, shadery sobie odpalcie.
Nie, bo mam 10 FPS-ów przy nich. <laughs>
Ej, proszę, nie mam hajsu na wypłacenie.
A ja mam też kasę ogólnie.
Masz 96 milionów, chłopie.
Serio. 96 milionów, fajnie, <laughs> chciałbym tyle mieć.
<laughs> milionów. A gdzie ty jesteś?
A, tysięcy.
Ja jestem na mechaniku. Naprawiam bagażnik, tylko, bo żeby Tamto.
No.
Dobra.
Tamto co takie fioletowe, to takie mniejsze to było premium, a to co sabra, to takie kolorowe.
Tak.
Dobra, jedziemy pomału, dzieci. Czekaj.
Dobra, dziecku.
Dzieci? Dziecku?
Dziecku?
Daj dziecku kasy.
Daj dziecku prowadzić.
Dobra, jedziemy! Nie ma w życiu pomału.
Jedziemy.
Ale ładne te tekstury, ci powiem. Naprawdę ładne.
<laughs>
Magic.
Wiesz, że on wysiadł z auta.
No naprawdę ładne te tekstury, na skróty.
Jak on zaraz prawko dostanie, chłopie.
To został odcinek do końca.
Powiem, że to na odcinek na YouTube było.
Tak.
No i 7 Daysa dostaniesz.
<laughs>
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 Jedziemy prosto, nie hamujemy, dzieci. Hamuj, hamuj.
Ej, jak nie, bo do wody wpadniesz. A ja ci więcej kasy nie dam.
Ja ci dam dowody. Muszę doskoczyć.
Tym bardziej.
Ja mam challenge.
<laughs> Nie, jak wskoczysz, to ja ci, chłopie, już nie to.
Muszę doskoczyć. Hamuj! Gdzie? Chiliad, do góry, tam.
To czekaj, ja wsiądę do
Gdzie?
Coś za nami jest.
ciebie, ja wsiądę do ciebie. Czekaj, stój.
To policja, to policja za nami.
Stop, policja, police department. Gdzie ty jesteś? Tu, przecież. <laughs>
Czekaj, klawisz sobie naprawiam.
Ej, wiesz, jak robi prawko z MC?
No, nie wiem.
Pik, pik. Nie wiem. Papa.
Opo. Dobra, dawaj.
Czekaj, bo klawisz sobie naprawiam, bo mi wypadł.
Tylko nie wska... Nie
Tył napęd to jest.
A myślałem, że to 4, czekaj.
Nie jedź do przodu.
Dobra, do tyłu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Dawaj, dawaj.
On skoczył z MC.
Ej, bo kierownica mi się ten...
Jeszcze.
Klawisz mi się przycisnął po prostu.
Tak, tak.
Widzisz? O nie!
Czekaj. Jeszcze dwa razy będziemy dachować, no spokojnie.
Nagrywasz to?
No.
Walnij we mnie, nie bój się. Walnij, tylko nie do wody, pamiętaj.
<laughs> Do wody dawaj go.
Dobra, pchamy do baraku.
Nie, bo to zły pomysł. Ja nie chcę. Pchaj go, no pchaj go, nie straj się.
No pcham, pcham.
Ja pierdzielę, będziemy tak 2 lata pchać.
Czek.
No chłopie, ale do wody przynajmniej wlecisz. Lecisz.
Dobra, pchajmy go normalnie, jak ludzie. Dobra, ała!
Ej, dobra, bo ja już mam iść.
O kurwa, to się pali.
Dobra. Dymi się, dymi się. Pchajcie go w tamtą stronę.
Ogień się pali, a my na to
<laughs> Ogień się pali.
Nie! Jak ty to robisz? Nie, proszę cię, nie! Proszę cię, zapłacisz za to.
No nie, no nie wpychajcie mu tego do wody. Nie wpychaj mu.
Ja chcę ten, obrócić to.
No. Ja wiem, czekaj.
A, tego, że... Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! Ja pierdzielę, co za debil.
<laughs>
Tak, bo coś to nie idzie.